Siemano, ja jestem Dunsior, a to jest piąty odcinek z gry Croc Legend of the Gobbos. Taka jest profesjonalna nazwa tej gry. Przejdziemy sobie dzisiaj poziom o nazwie Riot Brrrr. O, tak. Dobra, przejdźmy. No. Spróbujmy. Co my tu mamy? Jesteśmy krokiem. Mamy 11 żyć. Dobra. Nie wiem, czy filmiki na Kroka nie są w zbyt dobrej jakości, wobec czego mogą być pewne problemy. I czerwony diament dostaliśmy. Więc jak po tym poziomie zrobię cięcie i zobaczę, czy wszystko się dobrze nagrywa. Lećmy balonem. Do gobosa! Dzięki. O, skrzynki. No, tu jest jeden gobos. W sumie nawet dobrze, że tu zlecieliśmy, bo byśmy... O właśnie, tych dwóch rzeczy nie zdobyli. Dobra. Wskakujemy do wody, która okazała się już raz dla nas dobra. O kurde, co to jest? O! Ej no, o, klucz. Tu coś jest. Boże, boję się. Dobra, zabiliśmy. Dobra. Czyli tak w wodzie zbieramy skrzynki po prostu. Szybko się odnowi. Krok! Dobra, poczekajmy, aż się odnowi, okej. Zabijmy go jeszcze raz. O! Nie! O, szerz! Krok! Pod wodą jestem słaby. Jest! Zabiłem go. Zbieraj kryształy, zbieraj. Tak, pod wodą jestem bardzo słaby. Ko. Mamy klucz. Lećmy do rury. Może ona. Trochę tu pusto. Ciekawe. A? Ej, co jest? <laughs> Płynęliśmy rurą, wychodzimy drzwiami. Czy teraz znowu tutaj, tak? Dobra. Dobra, nie rozumiem logiki tej gry. Dobra, idziemy po skrzynkę, bo jest taka samotna. A! No nie, to jest ta uciekająca. O Boże, jeszcze po lodzie krok! Dawaj. No, złapaliśmy ją. Mamy go bossa. Drugiego. Lubię to. Skrzynka. Gdzie teraz jesteśmy? Trzeci gobos. Przycisk platformę.
Gdzie my jesteśmy? Aha. Chyba tu byliśmy. Tutaj zaczynaliśmy grę chyba. Nie wiem. Oj, tak mi się wydaje. Zobacz, powiedzcie w komentarzach. Dobra. Teraz mieliśmy klucz. Tak, chyba, tak, bo tam były jakieś właśnie też drzwi. Tak, to musiało właśnie chyba być początkowe przejście. I teraz jesteśmy w drzwiach z kluczem. Wow, do której potrzebny był klucz. Może tak to bardziej powiedzieć. Ledwo prawie wpadłem do tej. Zobaczcie, jakie błędy tekstur, nagle tak woda jest. Oczywiście to powinno wyglądać inaczej, no ale ja mam Windowsa 8, czyli to jest nowy system, a gra jest starutka, ale bardzo fajna. Dlatego zdecydowałem się ją nagrywać. Mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzało. Czwarty gobos? Co tak szybko? Przed chwilą był drugi. Dobra, idziemy do góry. I klucz! Drugi klucz. Majaszwa. Boję się? Farcik. Pyk. Dobra, mam dwa klucze. No i co teraz? Dlaczego platform nie ma? Przecież nie zginęliśmy ani nic. To jedna droga to tutaj. Do pieska. Takiego. A, bo to była klatka. No tak, przycisk. Platforma? Tak. I mamy gobosa naszego. O! Czyli wszystko jest już jasne. I mam nadzieję, że wejdziemy do kryształowej grotki. Ha, ha, ha. Co to jest? Uuu. Nie! Croc! <laughs> Zabiłeś mnie teraz. Mam piąty diament. Croc! No wiesz co? Wszystkie diamenty straciłeś. Super! Po prostu mam 5 diamentów. Na cały poziom. Uuu. Trudny moment. O, jakiś trudny. Myślę, że jeden z trudniejszych. Szybko, zanim się odnowią. Nie! <laughs> A, Croc.
No. Wow, prawie. Nie. To jest na pewno jeden z trudniejszych momentów. A, szybko zanim się odnowią. Dawaj Krok, wierzę w ciebie. Wiem, że potrafisz. Nie! <laughs> Nie, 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 nie wierzę. Nie wierzę w ciebie, Krok. <laughs> Tutaj możemy stracić całkiem sporo żyć. Diamentów. Dawaj, dawaj, dawaj. Uff, dobrze, że to nie była spadająca. Znaczy ta zarywająca się. Teraz musi ci się udać. Kurde, z takiej kręcącej ciężko jest na małą. Jest. Szósty gobos. Chyba 3 życia tu straciliśmy. No, było 11 z 8. Dobra, to ja teraz robię cięcie i patrzymy, czy wszystko dobrze się nagrywa. Zaraz wracam. Okej, wydaje mi się, że wszystko jest w porządku z nagrywaniem. Teraz powinno mnie być troszkę lepiej słychać, bo wszystko się nagrało, tylko mój dźwięk był taki strasznie huczny i odbijający się. Mam nadzieję, że teraz to zniwelujemy. Oj. Stawiam kamerę w bardzo dziwny sposób. No ale okej. Save. Albo nie. To będą granice te save'y naszych odcinków. Kurde, no i źle <laughs> zrobiłem. A nie, dobra. Okej. Nie, wszystko już okej. I co my tu mamy? 8 żyć. Było 11, przypominam. Pingwiny. To są? Coś takiego? Nie wiem, jakieś rybki? Takie dziwne pingwiny, jeśli to są pingwiny. Ciekawe, czy zabierają życie. Coś czuję, że tak, bo myślę, że nie są tu dla ozdoby. Po lodzie się ciężko krokiem steruje. Tak, ogólnie te moje filmy z Krokiem są bardzo głośne. Zauważyłem. Dobra, ten na szczęście nie rzucał śnieżkami. Bo nie lubię tych.
Wow. Skacz krok. 35 i 40 tu będzie? No, chyba tak, a w skrzynkach nie może być tutaj raczej nic innego niż zwykłe diamenty. Dobra. I boss. Co to jest? Aha, no i jak być może zauważyliście, że chyba nie ma filmu, więc znowu się popsuło. Olej, będziesz tak za mną latał? Okej, paliwko mu się chyba skończyło. Lecisz. Dobra. Teraz i szybko. Chyba że można po prostu pod nim przebiec. Wtedy spada szybciej. On chce na nas, ale my jesteśmy lepsi. Haha. No i to było łatwe. Wszystkie pomieszczenia w tym poziomie były bardzo łatwe. Clouds of Ice, a więc sekretny poziom za zdobycie 6 gobosów w każdej chyba, no tej, no wiecie, no misji. I widzę, że znowu taki motyw jak z poziomu 2-3, tylko że teraz są dużo bliżej. Mamy piesa. Dobra. Tego poziomu w ogóle nie pamiętam. Sekretne mało pamiętam, bo sekretne pamiętam, nie wiedziałem, że istnieją. Teraz się niedawno dowiedziałem. Dobra, ale oczywiście naszym głównym celem w tym sekretnym poziomie jest zdobycie pucla, Boże, puzla. Pucla. Pff, jestem idiota. No nie, te platformy się ruszają. Wow! O, to było trudne. Właściwie, nie, to było trudne. To było trudne. Ua. Trudny ten poziom jest. Ojej. O nie, tam jest diabełek. Kurde, mamy takich tutaj. Diabełek jest taki... Nie, diabełek jest jeszcze gorszy niż te rzucające śnieżkami. Nie, trudny to poziom jest. Trzeba przyznać. No, takie <laughs> ruszające się platformy. Takie małe kółeczka strasznie robią. Zmyla. Dużo diamentów. O, kurde, ciekawe jak my go mamy pokonać. Nie tracąc żadnych diamentów oczywiście.
I co teraz? To już jest puzzle. Ale to koniec? Taki króciutki, bez żadnego złotego klucza. To jest siateczka. Ale my na razie nie po siateczkę, tylko po skrzynkę. Może będzie serduszko. Patrzcie, jak zgadłem. Właśnie nie, wydawało mi się, że może być serduszko, bo to była taka skrzynka osobna jakby, no. Myślę, że w takiej skrzynce zupełnie oddzielonej nie dawaliby diamentów. Tak mi się zdaje i zgadłem, jak widzicie. Dobra, 50 diamentów. 3 puzzle. I przechodzimy teraz poziom I snow him so well. I snow? Jaśniek? Croc, Boże, jak mnie wystraszyłeś. Znowu ruszające się platformy. Ale tym razem troszkę łatwiejsze. Wow! Tym razem chyba troszkę łatwiejsze. Chodzimy tu. I gwiazdki. Mamy gwiazdki. Pełno serca. O nie, to są te takie... Aha, i nad każdym jest serce. No dobra. Dzisiaj jestem po egzaminie ze szkoły muzycznej. Chodzę tam w wolnych chwilach nagrywania. Wow, już się bałem, że nie trafię. Okej. No to teraz co my tu mamy zrobić? O, jaka kamera. Dobra, bierzmy skrzynkę. Tu są przyciski, widzę. Ciekawe, co one będą robiły. Mamy go bossa pierwszego. I... A, platforma się pojawiła, dobrze. Okej. Rozumiem. Są 3 przyciski, więc wydaje mi się, że będą uruchomione 3 platformy, aczkolwiek mogę się mylić. Ło, no. No! <laughs> Croc, ja to zawału przez ciebie dostanę. Zielony diament. To nasz pierwszy diament zdobyty w tym poziomie. Uuu, a, dużo was. Nadal się boję tych pingwinów. Dobra. Tak, są 3 platformy. No i teraz wystarczy, że po nich skoczymy. I mamy kluczyk. No i co dalej? Myślę, że tu nic więcej nie ma, więc wróćmy się.
Ach, tak, to jest klatka. Z przyciskiem, który nam uruchomił mnóstwo platform. To jest znowu ten pies, albo borsuk. Nie wiem jak to. To chyba jest pies. Jasne, Croc po prostu. Face palm. Wow. Takie schodki. Drugi gobos. Coś wolno. A może tylko mi się wydaje. No, teraz zarywające się platformy. Znowu coś w tym poziomie istnieje, motyw z poziomu 2-3 chyba też. I 2 secret 1. No super. Po małych mam skakać. Czy jeszcze się nie nauczyliście, że ich nie lubię? Nie, ale te małe są po prostu najgorsze. W sumie tak w połowie już chyba jesteśmy, nie? Nie, jeszcze nie jesteśmy w połowie, przepraszam. Chcę zaskoczyć tam, bo tam są dwa kolorowe kryształy. No ale widzę, los chce widać, los chce inaczej. Nie! Kurde, zgubiłem! No nie, dawaj Croc. Którym no? Ej no. <laughs> Zgubiłem klawisz, którym się... No, Z. Boże, zgubiłem klawisz, którym się macha ogonem. I się kamera popsuła. Czekajcie. C zrobiłem? Nie, co ja naciskałem? Poczekajcie. D, X... X, Z, A, S... O, A. Dobra, A. Czwarty gobbos. I teraz coś... Pojawiło się? Tak, tam jest platforma teraz. Wow. Kroczek. Spokojnie, dobra, teraz Z. Naszykowane, okej. Mało, mało, mało <laughs> diamentów. Chciałem znowu dzisiaj do stówy dojść. No ale mam tylko 5, a ogólnie mamy 50. Z tego co pamiętam. Tak, chyba 50. Dobra, Z naszykowane. Dobra. Po tych małych platformach to jest po prostu... Klątwa, piekło. Wychodzimy stąd. Tak ładnie na świeżym powietrzu i skrzynka w ogóle.
Jest. 5 już kolorowych, czyli zbliżam się do końca poziomu. Zobaczcie, jakie tu są otchłanie. Co teraz? Tutaj. Wow. Teraz nie będzie się tak zniżało. Dobra, tam jest przejście chyba. Zapomniałem, że on rzuca! O, rzecz. 4. Super. Coraz więcej tych diamentów mamy, nie? O, zwiewamy, zanim się zrespi. Co to? Co to jest? I koniec? <laughs> Widać, nie mieli twórcy gry weny twórczej. No dobra, może być. No dawaj to. 4 diamenty. W takim tempie nigdy nie dojdziemy do testu. Chyba. Say no snow. Powiedz teraz śnieg. Chyba że powiedz nie śnieg. A nie, przepraszam, nie teraz. Nie, bo to jest... Boże, no pomyliłem z now. A nie. Powiedz nie śnieg. Wszystko ma coś ze snowem. Coś właśnie z... Tak, to wszystko jest z lodem. Dobrze są, myślę, dopasowane te tytuły. No dobra, no mam platformę. O, skrzynki. <laughs> Jak miło. Dobrze, że się spojrzałem, nie? I co teraz? Tam są diamenciki. Tam jest jeszcze na platformie. Spróbujmy na tą platformę doskoczyć. O, nawet czerwony był to. Zbierzmy teraz diamenty. I ustawmy się dobrze, żeby wskoczyć na platformę. Uf. Dobra, i teraz w którą stronę? Z tej chyba przyszliśmy, więc pójdziemy w tą. Pa dalej. Ile diamentów! I małe platformy. Tak powiedz nie śnieg, tu widzę, że będziemy może w takich bardziej śnieżnych jaskiniach. Skoro powiedz nie śnieg. Znaczy, no powiedz nie śnieg, no nie mówię dosłownie, no. Pewnie tacy bardziej lepsi z angielskiego, nie wiem, nauczyciele by inaczej to <laughs> przetłumaczyli, ja po prostu tłumaczę to tak dunsiorowo. O rzecz, kurde, ale mi się nie podobają te diabły stojące na... Co za platforma? O, jakie fajne. Dobra. Gobos. Nie, naprawdę, nie mam pojęcia, jak przejść takie diabły stojące na skrzyniach.
Uciekamy stąd, boję się. <laughs> To jest naprawdę trudna gra. Albo też taka straszna jak Amnezja. Widzę, że z tymi skrzynkami raczej nic nie zrobimy. No co chcesz? Bo one wpadną, ich zawartości tak do tej wody dziwnej. No czego chcesz? No już! Proszę, zabić. Potem to jest guzik, więc mogą się jakieś platformy może pojawić pod tymi skrzynkami. Jak znajdziemy klucz jakiś. Ale może nie znajdziemy na przykład. I wtedy będzie lipa. Nie no, powinniśmy znaleźć klucz, skoro jest klatka. Dobra, mamy dużą skrzynię. Skrzynię. Och. Dobra, jeszcze przesuńmy tu. Okej. Teraz gdzie? Te są śniegoludy. Czy te bardziej śnieżyny. <laughs> Ale wysoko podskoczył. Widzieliście? Ło. No, jak mówiłem, to jest teraz naprawdę, ja mam tutaj stres nad tą grą, jak gram właśnie dla was. No, to jest stres. Typowy, czysty, jakże piękny stres. Niebieski diament. Uciekamy stąd. Dobra, już nam nic nie zrobią. Aha, mam srebrny klucz, więc teraz zobaczmy, co zrobi ta klatka. Tak jak myślałem. Bez sensu byłoby rozwalać te skrzynki. A zgarniemy dużo diamentów. I gobosa. Czwartego nawet, wow. Ciekawe, czy pod tym poziomem już kończymy, czy jeszcze przejdziemy jeden? No, możemy spróbować przejść jeszcze jeden. Chociaż nie wiem, ile ten odcinek trwa. Chociaż w sumie może już trwać długo. Chociaż z pół godzinki. Znaczy nie wiem, czy pół godzinki. Nie wiem, <laughs> nie mam czasu takiego, no... Poczucia czasu, o. Że tak powiem. Nie wchodź. Zejdź. Teraz tylko gdzie my pójdziemy? No. Głupi. Głupi ty, głupi ja, głupi krok. To są drzwi. Tu są drzwi! Nie. <laughs> Idioto. No respij się, respij. Dobra. Teraz już ładnie przejdziesz, tak? Pięknie. Tutaj powinniśmy wejść chyba tak. Skrzynka. Z żółtym diamentem. Patrzcie, ile serc mamy. Czy tych żyć? 14. Ile diamentów w ogóle może dostać w tym poziomie? Ten fioletowy. Oj. To coś czuję, że może być trudna akcja. No właśnie. Choćby dlatego, że to jest kolejna akcja, której się nie da przejść. Ogólnie, dobra, mamy 0 diamentów. Czy mamy 5? Tak, mamy 5 przecież. Okej. Aha, i pewnie wąż wyskoczy. No tak, znalazł życie. Nie pchaj studni. Idziemy dalej. Ło. Straszne. Straszna ta gra. Jak już mówiłem. Okay. No, mam nadzieję, że gdzieś może dookoła tej studni jakiejś będzie gobos. Albo w skrzynce. Chyba tak, powinien być, no. Dobra. Mamy kolejne 6 gobosów. Szykuje się nam kolejny sekretny poziom. Patrzcie, ile diamentów. A nie, 24 tylko. No. Kurde, mam ochotę jednak przejść ten poziom, żeby zdobyć te brakujące diamenty do setnego życia. Setnego, Boże, <laughs> setnego życia. 15. Ale wiecie co, ten odcinek już jest długi, więc ja już będę kończył. Od razu biorę się za renderowanie, być może już nawet na noc wstawię, żeby się przesyłał. Więc może dziś w nocy go dostaniecie. Jest dzisiaj 16 czerwca, więc myślę, że może w nocy z 16 na 17, coś takiego będzie on wstawiany. Dobra, ja kończę. Dzięki Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. I pamiętajcie, że jak Wam się coś nie podoba, to piszcie w komentarzu, co Wam się nie podoba. Ja chętnie to poprawię. Tylko nie na przykład masz głupi głos, bla, bo tego się nie da poprawić chyba. No chyba, że zrobicie inne ustawienia mikrofonu. Dobra. To trzymajcie się i cześć.